Przede wszystkim główny wniosek i może to, co wyniosłem z tej debaty, to jest to, że ludzie, którzy są w branży fintechowo-insurtechowej, mają podobne doświadczenia do mnie, do mojej organizacji, a mianowicie to, że dzisiaj są pewnie coraz lepsze i dobre czasy dla tego typu biznesu, natomiast jeszcze lat temu siedem, osiem, nawet dziesięć te projekty jakby były już znane z nazwy, natomiast nic dalej się nie działo. Więc dla mnie główny wniosek, że te wszystkie doświadczenia są zbliżone, no a w związku z tym pozytyw-, na pozytywnie to, że to ma szansę, wszystkie te projekty, to co razem robimy w ramach tego ekosystemu insurtechowo-fintechowego ma szansę na powodzenie, jest teraz coraz więcej tego, więc jest z czego wybierać. Na pozytywnie i na negatywnie, ale negatywnie w pozytywie, a mianowicie to, że jest bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzi, wiadomo, więc bardzo dobrze, możliwość wymiany poglądów, networkingu. Co jest negatywne, ale jest w sumie pozytywne, to to, że publiczności na sali przeważnie na każdym panelu jest o połowę mniej niż powinno być, bo wszyscy ze sobą rozmawiają w miejscu kawowym, no ale to jest pozytywne, no ludzie chcą ze sobą porozmawiać o konkretnych biznesach, o konkretnych projektach, no ale jak już się znudzą, czy chcą posłuchać ciekawej tematyki, no to wchodzą z powrotem na salę. Także doświadczenie bardzo dobre, uważam, że fajny, fajny moment i fajne miejsce do wymiany tego typu poglądów.